Witajcie kochani, zapraszam Was na czytanie tygodniowe dla koziorożców na okres od jedenastego do siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przyjrzymy się dwóm aspektom, aspektowi miłosnemu oraz zawodowo-finansowemu. Zanim przejdziemy do czytań, chciałem Wam bardzo podziękować za Waszą aktywność na moich profilach na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, na YouTubie. Jesteście, kochani, nieocenieni. Jest to dla mnie ogromna nobilitacja. Każde Wasze kliknięcie, każdy Wasz like, komentarz. Jest to paliwo dla mnie do kolejnego działania, do nagrywania, do bycia z Wami jak najczęściej i mam nadzieję, że teraz będziemy działać, kochani, szeroko, jak się tylko, tylko, kochani, da. Jestem bardzo zadowolony z bieżącej sytuacji, a sytuacja kanału jest pomalutku rozwojowa. Moi drodzy, zaczynamy. Przechodzimy sobie, najpierw zobaczymy sobie aspekt miłosny dla koziorożców na okres od jedenastego do siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przyjrzymy się na dzień dobry sytuacji osób, które są obecnie w związku, w jakiejś relacji. Zobaczymy, co los na ten tydzień dla Was szykuje, co do Was idzie, jaka energia. Zaraz, kochani, wszystko sobie ustalimy. Zaczynamy, moi drodzy. Moi drodzy. Osoby, które w ostatnim czasie w związku czuły się troszeczkę jak w takim potrzasku, czuliście pewnego rodzaju ucisk. Być może wystąpiło też jakieś myśli o odejściu, o zakończeniu relacji lub naszły Was takie rozważania, czy, czy nie warto byłoby na przykład wrócić do kogoś z przeszłości. To będzie sytuacja, która minie w tym tygodniu. Minie, zostaniecie, dostaniecie nowej energii, nowej mocy. Nie rozwiąże to być może wszystkich problemów tych osób, gdzie te wątpliwości się pojawiają, ale sytuacja wasza powinna się mocno oczyścić. Jest, jest szansa na naprawdę na, na, na rozwój tej sytu-, na rozwój tej miłości, na fajny poziom z powrotem. Czego się musicie wystrzegać? Musicie się wystrzegać yy, krytykowania rodziny partnera lub partnerki. To jest bardzo istotne, jeżeli są problematyczni, jeżeli wasze problemy wynikają z tego, że na przykład partner czy partnerka są za bardzo związani ze swoimi rodzicami lub po prostu zbytnio liczą się z nich zdaniem lub nadmiernie się z nimi konsultują, to moi drodzy, musicie troszeczkę na to w tym tygodniu przymknąć oko, bo te osoby robią to nie tyle wam na złość, co robią to Przez to, że mają swoje problemy, których nie, które niekoniecznie potrafią wam wyarty-, wyartykułować i przez to uciekają gdzieś na to tak zwane matczyne łono. Musicie to troszeczkę zrozumieć. Ja wiem, że wiem, że ciężko, bo to jednak często ci teściowie, rodzice to są problematyczni jednak w związkach, gdyż mają zupełnie inną optykę na pewne sprawy. Natomiast nie jest to czas na zaostrzenie retory-, retoryki. Jeżeli partner czy partnerka zbyt dużo czasu spędzają na przykład z rodzicami, to nie jest to dobry czas na to, żeby powiedzieć nie. Koniec tego, albo jesteś cały czas tu ze mną, albo z nimi. Nie, nie jest to czas na ultimatum na pewno. Jest szansa na dużą poprawę, dlatego po początkowych tych trudnościach powinno wszystko się ustabilizować, dlatego kochani, zbierajcie moc w sobie i zbierajcie w sobie przede wszystkim cierpliwość, która wam się w tym tygodniu bardzo mocno może, kochani, przydać. Cierpliwość w związku jest rzeczą bardzo ważną. Drodzy, dro-, drodzy moi, teraz przechodzimy do czytania dla osób, które są singlami obecnie. Jak ten aspekt miłosny będzie u singli, kochani, wyglądał. Co tam się może wydarzyć? Co tam przyjdzie? Co szykuje los na okres od jedenastego do siedemnastego listopada, kochani? Już sobie to sprawdzamy. Moi drodzy, dla osób, które są po zakończeniu relacji, czy świeżo, czy troszeczkę dalej, jest to czas, który po długiej, po długim czasie udręki, tkwienia w takim zawieszeniu, wreszcie, kochani, gdzieś odejdzie wa-, w was pewnego rodzaju smutek i żal, odejdzie od was yy, takie połączenie energetyczne z, z tą osobą z przeszłości i jest szansa na totalne zamknięcie drogi tej miłosnej z przeszłości. Co to oznacza? Oznacza to, że nie będzie ona dłużej dla was takim yy, obciążeniem jak do tej pory, co jest świetną wiadomością dla was, dlatego że możecie teraz otworzyć się na nową osobę, na nową miłość, nie patrzeć na, yy, na tą osobę z przyszłości przez pryzmat, przez pryzmat, pryzmat osoby z przeszłości, co ułatwi bardzo dużo. Przede wszystkim też odejdzie w was taka myśl, że można było zrobić coś więcej, coś inaczej, a może to jest moja wina, a może ja byłem niewystarczający, a może ja byłam niewystarczająca. Moi drodzy, to jest okres dla osób, które są po rozstaniu na totalne zamknięcie przyszłości. I pomimo tego, że te karty <laughs> wyglądają bardzo negatywnie, to moi drodzy, to są, to jest kapitalna wiadomość dla was, bo to jest szansa dla was na nowe otwarcie, które jest wam nie, niebotycznie potrzebne, moi drodzy.
Dlatego cieszę się, że uda Wam się zamknąć te swoje drzwi przeszłości. To jest świetna sprawa, kochani. Dobrze, teraz przechodzimy do czytania finansowego. Zobaczymy, co będzie się działo u osób, które są biznesmenami, którzy prowadzą jakiś rodzaj działalności gospodarczej, są samozatrudnieni lub mają takie stanowisko, gdzie są w pełni decyzyjni nad swoim losem, kochani. Tym losem zawodowym oczywiście. Kochani, przyjrzyjmy się temu. Moi drodzy, a tutaj znowu inaczej niż w miłości, tutaj sprawy z przeszłości będą, yy, będą przeszkadzać. Może się pojawić duża dynamika yy, w waszej działalności, czyli dużo spraw na głowie, yy, dużo trudnych wyborów, dużo sytuacji, które będą, podejm- będą wymagać, żeby zadecydować już teraz w tym momencie, nie będzie drogi odwrotu przed tym. Może wam troszeczkę brakować odwagi w tym czasie, czyli możecie się poczuć pogubieni, musicie zachować dystans do pewnych spraw i są możliwe straty finansowe. Straty finansowe mogą polegać na tym, że jeżeli będzie tych spraw dużo, dużo rzeczy do ogarnięcia, to coś może się nie udać lub możecie podjąć nie najlepszą decyzję, jeżeli będzie trzeba podjąć jakiś wybór. To znaczy, jeżeli będą trzy oferty na stole i coś, z czegoś trzeba będzie zrezygnować, to może się okazać, że zrezygnujecie z takich opcji lepszych, a gorsze zostaną z wami. Jest to okres, w którym będziecie musieli być mocni fizycznie i psychicznie, także przygotujcie się, bo może się bardzo dużo zdarzyć naraz i będzie to dla was, no będzie to rzutować oczywiście też na wasze sprawy poza pracą, dlatego to musicie być zwarci i gotowi, kochani, w tym czasie. Nie ma czasu na to, nie ma opcji na to, żeby gdzieś tam próbować przed tym uciec, bo przed tym uciec się, kochani, nie da. Dobrze, moi drodzy, moi, moi kochani, teraz ostatnie czytanie dla koziorożców na okres od jedenastego do siedemnastego listopada. Sprawdzimy sobie sytuację zawodową osób, które są zatrudnione na etacie, kochani. Zobaczymy, co Wam los szykuje na ten okres. Co tu możemy wymyśleć, co się może pojawić, jaka szansa, jaka generalnie energia będzie wokół Was w tym okresie. Zobaczymy, moi kochani.
Moi drodzy, w tym okresie, analogicznie do osób, które są samozatrudnione, może się pojawić bardzo dużo w pracy. Może być ciężko, może być yy, nawał tej pracy, więc będzie to wymagać od Was tego, żeby być naprawdę w formie, ale jest bardzo duża szansa na sukces przy dużej dynamice i jest duża szansa, kochani, na awans, na, na wykazanie się w pracy, także czeka Was dobry okres. Dobry okres na to, żeby udowodnić swoją wartość, dobry okres na to, żeby pokazać, że stać nas, stać Was na więcej, że macie większy potencjał niż Wasze obecne stanowisko. Dlatego, kochani, zabierajcie się do pracy, bądźcie rzetelni w swojej pracy i oczekujcie, że wróci to dobro do Was w szybkim czasie. Dziękuję bardzo, kochani, za dzisiejsze czytanie. To jest dla mnie zaszczyt, że mogę z Wami być. Miłego dnia, pozdrawiam serdecznie.